Kalina Jędrusik, legenda polskiej sceny teatralnej i filmowej, niezapomniana artystka kabaretowa, znana zarówno z kultowych kreacji, jak i odważnych skandali, które otaczały jej życie. W 30. rocznicę jej śmierci wspominanie niezrównanej Jędrusik staje się okazją do odkrycia nowych faktów oraz anegdot, które przybliżały jej nowa biografia i nadchodzący film. Odkryj prawdy i mity związane z jej życiem artystycznym i osobistym. Kalina Jędrusik pozostaje postacią, o której nieustannie się mówi i której historia wciąż przyciąga uwagę. Jej niezwykłe osiągnięcia, zaskakujące przygody oraz kontrowersje, które wywoływała, sprawiają, że jej legenda żyje nadal, szczególnie gdy minęło już 30 lat od jej odejścia. Jędrusik miała szczególny dar do wywoływania zamieszania i to właśnie przez te skandale jej nazwisko nieustannie wypływa na powierzchnię pamięci ludzi, którzy pamiętają czasy jej świetności. Dziś Kalina Jędrusik uznawana jest za jedną z najwybitniejszych aktorek w polskim teatrze, filmie oraz kabarecie. Jej niezapomniane role, jak ta w Ziemi obiecanej w reżyserii Andrzeja Wajdy, czy wykonanie utworu Bo we mnie jest seks z kabaretu starszych panów, na zawsze zapisały się w historii polskiej kultury. Jednak historia jej życia to nie tylko pasmo artystycznych sukcesów, ale także seria skandali, które jednocześnie budowały i podsycały jej legendę. Jeśli miałby nastąpić wielki renesans popularności Kaliny Jędrusik, to właśnie teraz jest na to idealny moment. Przypadająca 7 sierpnia 30. rocznica jej śmierci sprawia, że ponownie staje się postacią szeroko omawianą i komentowaną. Jej ekscentryczny styl bycia, niezwykła osobowość i niesamowity talent kabaretowy fascynują zarówno starsze, jak i młodsze pokolenia. Niedawno została wydana nowa biografia aktorki autorstwa Uli Ryciak zatytułowana Niemoralna Kalina, opublikowana przez wydawnictwo literackie, która na nowo przedstawia niepokorną duszę artystki. Co więcej, 16 sierpnia na ekrany kin trafił film Bo we mnie jest seks opowiadający o jej burzliwym życiu, w którym w rolę Kaliny wcieliła się Maria Dębska. Teatralna scena również nie pozostała obojętna, a spektakl Wyspa Kalina w reżyserii Agaty Puszcz, wystawiany w Teatrze Polskim w Bielsku-Białej, cieszy się dużym zainteresowaniem. W przedstawieniu rolę niezapomnianej Jędrusik odgrywa Wiktoria Węgrzyn-Lichosyt, a sztuka rusza niebawem w trasę po całej Polsce w ramach programu Teatr Polska. Wszystkie te wydarzenia przypominają, jak silna była osobowość Kaliny Jędrusik i jak nieprzemijający jest jej wpływ na kulturę i sztukę. Jej dziedzictwo kontynuuje życie, inspirując artystów i wyznaczając nowe ścieżki dla przyszłych pokoleń. O Izabelli Jędrusik zawsze będzie się mówić, przypominać ją z przeszłości, przywoływać chwile jej rozkwitu i wzlotu, a także kulisy dramatycznych perypetii i zawirowania skandali, których wokół jej osoby nigdy nie brakowało. Te incydenty były częścią jej życia i zależało to w dużej mierze od jej naturalnego talentu do kreowania sytuacji budzących powszechne emocje. Warto przywołać choćby kilka z tych opowieści, nawet jeśli dzisiaj granice między rzeczywistością a koloryzowaną wersją wydarzeń zaczynają się zacierać, a niektóre historie przybierają formę urzekających legend.
Ciekawsze od wielu współczesnych opowieści wydziela się jej związek z uznanym pisarzem Stanisławem Dygatem, który dalece odbiegał od standardowych ram ówczesnych, jak i współczesnych relacji. Był od niej znacznie starszy, co jeszcze bardziej podsycało zainteresowanie tą nietypową historią. Losy przyniosły ich sobie, gdy Dygat formalnie miał jeszcze żonę. Gdy wiadomość o jego miłosnej przygodzie z młodszą aktorką dotarła do małżonki, zdecydowanie zażądała rozwodu, co nastąpiło dość szybko. Z uwolnieniem się od prawnych więzi i zobowiązań, Dygat mógł oficjalnie rozpocząć nowe życie z Jędrusik. Jednakże w czasach PRL-owskiego niedoboru mieszkań musieli zamieszkać w ciasnym lokum, gdzie poprzednio rezydowała była żona pisarza, jej córka oraz teściowa. W tej nietypowej sytuacji, którą inni mogliby uznać za dyskomfortową, babcia i wnuczka zapełniały jeden pokój, natomiast Dygat żył z dawną i obecną partnerką w innym pokoju. Początkowo wiedli życie pełne wyzwań finansowych. Dygatowa córka później wspominała, jak budzono się o poranku z nadzieją, że znajdą w kieszeniach choć grosz na skromne śniadanie. Gdzieniegdzie dorabiali, sprzedając surowce wtórne, jak na przykład puste butelki. Można sobie wyobrazić, jakiej skali przybrały kłótnie, gdy wyszło na jaw, że Jędrusik zarabia więcej i gromadzi oszczędności. To pociągnęło za sobą zmiany i przyspieszyło poszukiwania nowego mieszkania, gdzie Dygat z Jędrusik mogli rozpocząć kolejny etap wspólnej drogi. Ich relacja emocjonalna zacieśniała się coraz bardziej, ale na froncie intymnym oddalali się od siebie. Krążyły liczne plotki i pogłoski na temat Dygata mówiące o tym, że nie jest w stanie sprostać intensywnym potrzebom seksualnym swojej żony, a niektórzy dochodzili nawet do wniosku, że może być całkowicie pozbawiony popędu seksualnego. Ona zaś z pewną dozą szczerości wyznała w jednym z wywiadów, że nie potrafi sobie wyobrazić egzystencji pozbawionej bliskości cielesnej, która dla niej jest równie niezbędna jak oddychanie. Z dzisiejszego punktu widzenia można by ich związek określić mianem związku otwartego, gdzie oboje pozwalali sobie na chwilę uniesień z innymi, za każdym razem, gdy nadarzała się ku temu sposobność. Po takich przygodach ani jeden, ani drugi z małżonków nie żywił żadnych żalów czy pretensji. Dygat z całkowitym spokojem akceptował, że jego żona angażuje się w przygody miłosne z innymi mężczyznami. Co więcej, nie widział żadnego problemu, jeśli takie spotkania miały miejsce we wspólnym mieszkaniu, a nawet w jego obecności lub przy świadkach w postaci odwiedzających ich znajomych. Przyjaciele odwiedzający ich dom, tacy jak Daniel Olbrychski czy Kazimierz Kutz, opowiadali, jak Jędrusik potrafiła wpaść do salonu na herbatę ubrana jedynie w lekką podomkę, pod którą ukrywała się tylko kawałek zalotnej bielizny, a potem z powrotem znikała w drugim pokoju, gdzie czekał na nią kolejny adorator.
Wśród jej licznych miłosnych zdobyczy znajdować się mogła plejada najsłynniejszych mężczyzn ówczesnych czasów, wywodzących się z różnych środowisk artystycznych i sportowych. Byli wśród nich m.in. lekkoatleta Włodzimierz Sokołowski, aktorzy jak Tadeusz Pluciński i Władysław Kowalski, operator filmowy Wiesław Rutowicz, a także znany wokalista Wojciech Gąssowski. Bez wątpienia lista ta miała długość, która mogła przyprawić o zawrót głowy niejednego obserwatora. Wiele skandali obrosło wokół ikonicznej postaci Kaliny Jędrusik, którą wielu określało jako polską Marilyn Monroe, uosobienie seksapilu, elegancji i wdzięku. Ten wizerunek nie tylko stał się częścią jej publicznego persona, ale również starannie kształtowany był przez samego jej męża, Stanisława Dygata, który aktywnie uczestniczył w kreowaniu jej imidżu. Wśród licznych opowieści i anegdot, jakie przetrwały na temat tej niezwykłej aktorki, jedna zyskała szczególną sławę. Mowa tu o jej kontrowersyjnym występie na wizji, kiedy pojawiła się przed kamerą w odważnej sukience z bardzo dużym dekoltem, zdobionej łańcuszkiem z krucyfiksem, który znacząco kołysał się nad jej nader wyeksponowanym biustem. Ponoć ten widok tak wzburzył ówczesnego przywódcę partii Władysława Gomułkę, że nie wytrzymał i z odrazy cisnął ciężką kryształową popielniczką w telewizor, co do dziś opowiada się jako symbol jego nieprzejednanej, surowej natury. Kalina Jędrusik nie była jedynie obiektem niechęci ze strony komunistycznych dygnitarzy. Sprowokowała uczucia zazdrości w sercach wielu kobiet, które z rozżaleniem patrzyły na swoich mężów, wpatrujących się w nią z podziwem. To właśnie zazdrość wywoływała w nich niechętne uczucia wobec gwiazdy. Jeden z takich incydentów wydarzył się podczas pobytu Jędrusik nad polskim morzem. Gdy aktorka weszła do małego sklepu w Chałupach, aby zakupić kilka butelek szampana, żony lokalnych rybaków stojące w kolejce po codzienne zaopatrzenie niemal rzuciły się na nią z pięściami. Warszawska gwiazda nie pozostała dłużna i cięta riposta jasno podkreśliła jej pewność siebie, oświadczyła, że musi mieć alkohol, by się w nim kąpać, co dodało tylko oliwy do ognia w dyskusji. Kalina Jędrusik mieszkała przez pewien czas na warszawskim Żoliborzu, gdzie znana była ze swojego prowokacyjnego zachowania. Ku niezadowoleniu starszych sąsiadek, które zawsze spoglądały na nią nieprzychylnie, zdecydowała się zuchwale opalać topless na balkonie. Jej mieszkanie znajdowało się naprzeciwko sklepu mięsnego, gdzie liczne kobiety godzinami czekały na dostawy. W rezultacie, zamiast skupić się na oczekiwaniu na przydział mięsa, nie miały innego wyboru, jak patrzeć na swawolnie wygrzewającą się w słońcu aktorkę, która zdawała się nie przejmować ich zgorzkniałymi spojrzeniami. Popularna była również maniera mowy, którą aktorka posługiwała się z wielką radością, nawet w bardzo oficjalnych sytuacjach, wywołując powszechne zbulwersowanie. Istnieje opowieść, według której pewnego wieczoru, przebywając w teatralnej garderobie, krótko skomentowała swoje złe samopoczucie, stwierdzając: moja wątroba przestała ze mną współpracować. W innym incydencie, podczas próby, zaciągała się papierosem na scenie, mimo że było to surowo zabronione ze względu na ryzyko pożaru.
Gdy zainterweniował strażak, zwróciła się do niego bez pardonu, każąc mu się nie wtrącać do jej spraw. Kolejne nieoczekiwane wydarzenia w życiu Jędrusik, które dla wielu osób były dopingowane jako następne skandaliczne wieści, wiązały się z nagłym odejściem Dygata. Pisarz odszedł niespodziewanie z powodu ataku serca. Aktorka przebywała w tym czasie na turni, nie mogła więc być przy nim, gdy potrzebował wsparcia. Wielu ludzi miało jej ten fakt za złe, co wpędziło ją w głębokie poczucie winy. Podjęła zdecydowane postanowienie, by nadać swemu życiu całkiem nowy kierunek i skierowała się ku głębokiej religijności, którą otoczenie często postrzegało jako przesadną dewocję. Przyjęła sakrament chrztu i zaczęła prowadzić życie niemal ascetyczne. Zamiłowanie do towarzystwa mężczyzn zamieniła na miłość do zwierząt, otaczając się pokaźnym gronem kotów w domu. Jak się później okazało, kontakt z nimi miał tragiczne skutki, ponieważ uczulenie na ich sierść doprowadziło do rozwinięcia się astmy, a ta ostatecznie przyczyniła się do jej śmierci. Ostatni, bodaj największy skandal, jaki zaoferowała swoim bliskim, miał miejsce już po jej odejściu. Dotyczył testamentu oraz zarządzania majątkiem, który pozostawiła, wiszącego wśród niejasności. Sprawiło to, że rodzina mierzyła się z trwającymi długo sprzecznościami prawnymi. Członkowie rodziny wspominali potem, że przez przedłużające się spory wiele drogocennych pamiątek związanych z aktorką zostało rozproszonych i zaginionych na zawsze. Na koniec pozostała po niej pamięć związana z jej rzekomo skandalicznymi zachowaniami, które czasem były tylko emanacją swobody, trudno akceptowalną w ówczesnych realiach surowych obyczajowo czasów PRL-u.
Witamy na kanale, gdzie odkrywamy opowieści o dramatach i życiowych zakrętach. Słuchamy prawdziwych historii pełnych emocji i wzruszeń, by dzielić się nimi z Tobą. Zasubskrybuj nas, aby nie przegapić kolejnych niezwykłych opowieści o miłości.